Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Obcy, ego i dusze. Autor występujący pod pseudonimem Mado. Kim jesteśmy w szerszym kontekście? Przedstawione w tym eseju opinie, przemyślenia, postawy, stanowiska i wypowiedzi są wyłączną sprawą autora. Każdy ze słuchaczy na pewno posiada swoje zdanie na ten temat. Aby pogłębić wiedzę w tej materii, proponuję wysłuchać, co inni mają do powiedzenia. Część pierwsza. Obcy uprowadzają ego, nie duszę. Kontaktowcy chwalą się swoimi specjalnymi relacjami z kosmitami S T O, służba innym. Porwani twierdzą, że są zabierani siłą, a następnie fizycznie i psychicznie maltretowani przez kosmitów S T S. Służba sobie. Milabowie, wojskowi uprowadzający, są podobnie traktowani przez czarny personel projektu. Specjaliści mówią nam, że miliony ludzi są obecnie zaangażowane w takie programy, niezależnie od tego, czy o tym wiedzą, czy nie, czy tego chcą, czy nie. Spotkałem wielu z nich w ciągu czterdziestu czterech lat badań nad tym tematem i doskonale wiem, że to zjawisko jest prawdziwe i że jest to kluczowy rozdział historii ludzkości. Świat iluzji i kłamstw. Co naprawdę można nazwać prawdziwym? W rzeczywistości żyjemy w świecie iluzji, w którym nic, co widzimy, słyszymy lub czujemy, nie jest prawdą. Nasze doświadczenia są całkowicie zdeformowane przez nasze trzy ciała zarządzane przez ego. Pierwsze. Ciało mentalne z jego fałszywymi systemami przekonań i zniekształconymi myślami. Drugie. Ciało witalne, astralne, emocjonalne, z jego pragnieniami, tęsknotami, namiętnościami i pożądaniami. Trzecie. Ciało fizyczne z jego zwierzęcymi potrzebami i atawistycznymi nawykami. Obecnie nową pozycją na długiej liście skarg uprowadzonych jest porwanie duszy. Po przeniesieniu z łóżka do podziemnego laboratorium lub statku kosmicznego ofiara kładzie się ją na stole i podłącza się ją do specjalnej czarnej skrzynki. Za pomocą zaawansowanych technologii i rytuałów wprowadza się w nią gadzią istotę przez osoby o bardziej religijnym nastawieniu nazywaną demonem. W czasach przedtechnologicznych nazwano by to opętaniem.
Scenariusze mogą być jeszcze bardziej rozbudowane. To, co niektórzy nazywają ludzką duszą, można wyciągnąć z ciała i przenieść do jednego z następujących. jeden. Sobowtór klon o nadludzkich zdolnościach. dwa. Inny człowiek. trzy. Hybryda człowieka i obcego, hybrid. cztery. Obcy. Możliwości są nieskończone. W niektórych kręgach New Age osoby tymczasowo opętane były przedstawiane w pozytywnym świetle i modnie nazywane kanałerami. Jeszcze bardziej mistycznie efektowne są osoby, które w rzeczywistości są w pełni opętanymi ludźmi. Nie sugeruję, że wszystkie takie scenariusze to kłamstwa. Przeciwnie, to jest tak realne, jak to tylko możliwe. Nagłe zniknięcie osoby, późniejsze zmiany jej osobowości, ślady fizyczne, brak czasu, wszczepione mikrochipy, zjawisko poltergeista i wiele innych oczywistych potwierdzeń dowodzi, że coś bardzo dramatycznego miało miejsce i w wielu przypadkach nadal ma miejsce i koniec. Główny problem polega na tym, że brakuje nam pewnych kluczowych informacji, co uniemożliwia nam pełne zrozumienie zjawiska uprowadzeń. A wraz ze zrozumieniem przychodzi moc moc zmieniania rzeczy. Spójrzmy na to zjawisko w innym świetle. Nasza obecna wiedza o Homo sapiens, jego historii, fizjologii i psychologii pochodzi z zachodniego myślenia oraz badań naukowych i eksperymentów w czasie liniowym. Jednak unikamy lub uważamy za niemodne tysiące lat zaawansowanych badań nad ludzką świadomością, które zgromadziły się w krajach azjatyckich, zwłaszcza w Indiach. Moi preferowani badacze na ten temat, jak dotąd, to Aurobindo Ghosh i matka Mirra Alfassa. Do ich wizji ludzkości dodam wizję personokratii, aby zobaczyć porwania z nowym nastawieniem. Ludzie są bardzo skomplikowanymi istotami. W naszych kontrolowanych przez elity szkołach uczy się nas, że po prostu składamy się z ciała fizycznego z hormonami kontrolującymi nasze emocje i mózgiem, który generuje myśli i podejmuje decyzje. Jeśli mamy religijne nastawienie, możemy dodać, że to ciało niesie duszę. Jeśli jesteśmy usposobieni duchowo, do losu dodamy też ducha.
Ciało plus dusza plus duch. Tak daleko posunie się większość ciekawskich. Tak więc, kiedy osoba staje w obliczu porwania niewidzialnej części siebie, podczas gdy jej fizyczne ciało pozostaje w łóżku, natychmiast myśli, że jej dusza lub duch zostały skradzione. Cóż, ludzie są o wiele bardziej skomplikowani. Dezinformacja wywołana przez religię, potem materializm naukowy, a wreszcie duchowość. New Age całkowicie sfałszowała nasze wyobrażenie o nas samych. W rzeczywistości każdy z nas składa się z pięciu zupełnie różnych rodzajów wibracji, z których każdy zawiera podzbiory. Pięć części człowieka. Pierwsza. Duch. Istota najwyższa, zindywidualizowana, poza czasoprzestrzenią, na zawsze taka sama. Druga. Dusza. Ten sam zindywidualizowany duch, ale ewoluujący w czasoprzestrzeni. Trzecia. Ciało mentalne, mentalna forma nieustannie wymieniająca się z wieloma światami myśli. Czwarta. Ciało witalne, forma życiowa pozostająca w ciągłym związku ze światami energii życiowej i emocji. Piąta. Ciało fizyczne, forma fizyczna nieprzerwanie związana ze światem materialnym i eterycznym. Na istotę przypada jeden unikalny duch, niezależnie od tego, czy jest to skała, roślina, zwierzę, kosmita. Istota czy człowiek w dowolnym miejscu we wszechświecie. Jest zarówno wewnątrz, jak i ponad każdą jednostką. Dusze są bardzo różne. Są specjalnością Ziemi, która jest planetą skupiającą się na ewolucji dusz. Inne planety mają inne cele. Aby ewoluować w materii, dusze potrzebują gęstych materialnych wibracji czasoprzestrzennego matriksu Ziemi. Dlatego dusze tam wracają, życie po życiu. Dusze nie są uwięzione, planują każde nowe ziemskie życie z intensywnością celu, którego nie możemy sobie wyobrazić, ponieważ dla nas nasze obecne życie jest bardziej piekłem niż niebem. Kto by chciał tu przybyć, gdzie są obozy koncentracyjne, chemtrails, eugenika, kontrola umysłu, G M O, nanotechnologia, żeby wymienić tylko kilka. Naprawdę! Jednak dusze chcą się tu inkarnować pomimo obecnej sytuacji. To jedyne miejsce, w którym mogą ewoluować dokładnie tak, jak chcą.
Ludzie cierpią na wielokrotne zaburzenia osobowości. Olbrzymia większość ludzi nie jest świadoma ani duszy, ani ducha, które wibrują zbyt szybko dla naszej zwykłej świadomości. Do pewnego stopnia większość zna swoje trzy ciała: umysłowe, witalne i fizyczne. Przynajmniej ich bardziej konkretne części. Jednak każde ciało zawiera liczne osobowości ego, które zajmują pewną część terytorium czasoprzestrzennego. Skąd się biorą? Za każdym razem, gdy budzi się we mnie strach, automatycznie tworzę wokół niego częściowo świadomą otoczkę. Im częściej pojawia się ten konkretny strach, tym większa i bardziej spersonalizowana staje się ta chroniona warstwa. Tak więc wszyscy cierpimy na rozdwojenie osobowości. Po prostu u niektórych jest cięższy niż u innych. Większość z nas ma w rzeczywistości setki takich osobowości, ale te dominujące wyróżniają się bardziej niż inne. Kiedy mówię ja, to tylko jedno z wielu ja mówi w tym momencie i chwilowo kontroluje moje ciało. Biorę każdą z tych osobowości za siebie, ponieważ używają tego samego pojazdu do poruszania się, tych samych oczu do patrzenia, ust do mówienia i uszu do słuchania. Zasadniczo moje ciało to duży autobus pełen różnych typów ludzi. Żaden z nich nie rozumie kodeksu drogowego. Jedyną osobą, która wie, jak prowadzić, jest moja dusza. To cierpliwe siedzenie z tyłu autobusu, czekające, aż siedzenie kierowcy będzie puste. Ale za kierownicą zawsze siedzi egoistyczna osobowość. Czasami autobus zostaje zatrzymany przez autostradowego bandytę, kosmitę, demona, dżina lub innego rodzaju głodną istotę. Ta istota chwyta jedną z osób w autobusie i wychodzi, porwanie duszy. Lub wsiada do autobusu i próbuje skierować pojazd w nowym kierunku, opętanie przez demona. Nikt jednak nie może porwać duszy kierowcy, ponieważ ma ona wolną wolę i jest niezwyciężona. Jeśli autobus się rozbije, fizyczna śmierć, dusza kierowcy odchodzi, by odpocząć i zaplanować swoje nowe wcielenie, ale osobowości ego żyją jeszcze przez chwilę. Wszystkie idą w różnych kierunkach.
Ci, którzy wibrują na poziomie subtelnej fizyczności, eterycznej, kręcą się przez chwilę, ale rozpuszczają się dość szybko, ponieważ ich energia nie może pozostać długo po śmierci ich fizycznego naczynia. Życiodajne osobowości ego przechodzą do odpowiadających im światów witalnych, zwanych także emocjonalnymi lub astralnymi, i rozpuszczają się dłużej. Osobowości mentalne ego opuszczają światy mentalne i znikają jeszcze dłużej. Te fałszywe części mnie nadal myślą, że są mną. Ale są po prostu częściowo świadomymi wiązkami skrystalizowanej energii. Jeśli nie są regularnie karmione, w końcu przestają istnieć, ale może to zająć lata, czasem setki lat. Jeśli są dobre w wampiryzowaniu ludzi lub innych istot ze swoich własnych światów. W subtelnych światach wojna o energię trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Ale pojęcie czasoprzestrzeni różni się w zależności od świata. Tymczasem moja dusza wciąż żyje i ma się dobrze. To jedyna nieśmiertelna część mnie w grze w czasoprzestrzeń. Pamiętaj, że mój duch znajduje się poza czasoprzestrzenią. Moje liczne egoistyczne osobowości pozostają nieprzerwanie połączone z odpowiadającymi im uniwersalnymi światami, które roją się od sił i bytów. Nasze ciała są w zasadzie płacami publicznymi, na które wlewają się i wypływają istoty, siły, pasje, pragnienia, emocje, myśli i idee. Niewiele tam jest rzeczy, które mogę szczerze nazwać ja. Nawet komórki mojego fizycznego ciała są wymieniane każdego dnia. Więc jaką część mnie mogę naprawdę nazwać ja? Koniec części pierwszej. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.